<clears throat> Poczekamy, poczekamy. <clears throat> Na naszych gości poczekamy, moi drodzy. Albo nas blokują, albo jeszcze nie mamy gości. Ale już zaczniemy. Do 10 instytucji w Jeleniej Górze, w tym do prezydenta miasta Jeleniej Góry, sztabu kryzysowego miasta Jeleniej Góry, do sztabu kryzysowego starosty Jeleniej Góry, do komendanta miejskiego policji w Jeleniej Górze, do prokuratury okręgowej i rejonowej, do sądu rejonowego i okręgowego w Jeleniej Górze. Dzisiaj złożyliśmy, moi drodzy, wnioski. Wnioski, ale też z uzasadnieniem faktycznym, merytorycznym o konieczności zakupienia licznika Geigera, o konieczności posiadania urządzenia, moi drodzy, to nie tylko SOEX produkuje, ale produkują jeszcze inne firmy, więc niech sobie strona rządowa wybierze, niech sobie instytucje państwa wybiorą, który licznik chcą kupić, a w szczególności, moi drodzy, żeby ten licznik był po pierwsze skalibrowany i żeby posiadał stosowne atesty. W imieniu wszystkich nas z Jeleniej Góry złożyłem taki wniosek, w tym też do kuratorium powiatowego u nas w Jeleniej Górze. Tutaj jest <clears throat> dowód na to, potwierdzenie kuratorium. Taki wniosek wpłynął z uzasadnieniem, tak jak mówię, faktycznym i z informacją o zagrożeniach wynikających z podania jodku potasu bez konsultacji medycznych i bez zweryfikowania, czy promieniowanie na danym obszarze występuje. Miasto Jelenia Góra nie posiada ani jednego licznika Geigera. Taki wzór pisma miałem umiejscowić wczoraj na stronie wygrajmyrazem.pl w plikach do pobrania od stowarzyszenia, żebyście mogli to wydrukować i żebyście mogli to rozsyłać i składać po urzędach, po wszystkich instytucjach państwa, które powinny tak naprawdę chronić naszą osobę. Skoro osoba fizyczna może kupić licznik Geigera, to tym bardziej, moi drodzy, służby państwa, w szczególności sztaby kryzysowe, powinny posiadać takie urządzenie, żeby zweryfikować. Powinno posiadać kuratorium, dyrektorzy szkół, więc <clears throat> taki druk pisma Postaram się dzisiaj zrobić w pliku do pobrania i umiejscowić na stronie wygrajmyrazem.pl, żebyście mogli tam to pobrać. Jak wielkie zdziwienie, moi drodzy, było pracowników Sądu Rejonowego i Sądu Okręgowego, ponieważ nie zostali w żaden sposób przez prezesa Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze poinformowani o przekazanych przez nas wynikach badań laboratoryjnych wody. Pracownicy Sądu Rejonowego nie mają informacji ani żadnej wiedzy na temat szkodliwości jakości tej wody. To świadczy, moi drodzy, że to państwo jest z dykty i tektury, że nawet prezes Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze przez 2 miesiące nie poinformował swoich pracowników i podwładnych o zagrożeniu płynących z konsumpcji wody. Bez urządzeń, bez laboratoriów, bez niczego nie jesteśmy w stanie nic zweryfikować. Jesteśmy jak dzieci we mgle. Ale moi drodzy, to świadczy tylko i wyłącznie o tym, jaki jest stan naszego państwa, jaki jest stan zabezpieczenia ludności cywilnej. To należy złożyć do każdej instytucji, do każdego sądu, do każdego wójta, burmistrza i prezydenta. Przyjmujecie państwo odpowiedzialność za ludzi. Jeżeli nie będziecie w stanie zweryfikować tego, a będziecie wierzyć tylko i wyłącznie w to, co mówią politycy, to, co mówi Instytut, jak to się nazywa, atomiki, astronomiki, nie wiem, to ja im nie wierzę. Ja im nie wierzę tak samo, jak nie wierzę temu rządowi i nie wierzę politykom, żadnemu politykowi. <clears throat> Także wielka prośba, rozpowszechniajcie, udostępniajcie i dam wam znać, jak już będzie ten druk tego pisma umiejscowiony. Na stronie wygrajmyrazem.pl w plikach do pobrania znajdziecie pismo dla tych rodziców, którzy nie chcą podawać jodku potasu. Możecie je wydrukować i złożyć do swoich placówek, tam gdzie wasze dzieci chodzą, do dyrektorów szkół, przedszkoli. Możecie ten dokument złożyć, jest przeciwstawny do tego, że wy nie wyrażacie zgody. Żadne dziecko bez konsultacji medycznych nie powinno <clears throat> otrzymać jodku potasu, w szczególności bez konsultacji z lekarzem, bo można wywołać odwrotny skutek. Pytanie, Co zrobią politycy? Ale politycy nigdy nie liczyli się z ludźmi. Politycy liczą się ze swoim portfelem, a ta mróweczka na dole, nieważne, czy przeżyje, czy nie przeżyje. Ważne, że ma zapierniczać od rana do wieczora po 10 godzin i oddawać 70% swoich zysków, po to, żeby ci na górze mieli co przetracić. Pozdrawiam. Więc otwierajmy czakrę sędziom, prokuratorom, ale i też urzędnikom, że coś w tym państwie nie funkcjonuje. Pozdrawiam.